Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzisiaj sobie wyruszymy na Połoninę Wetlińską. Jesteśmy teraz za taką miejscowością Smerek pod Połoniną. Kawałek za Smerekiem zaczyna się czerwony szlak. Też zresztą część głównego szlaku beskidzkiego, który prowadzi przez całą Połoninę Wetlińską.
Wetlińską.
I sobie dzisiaj tą całą Połoninę przejdziemy, mając nadzieję, że wyrobimy się przed niby planowanym na popołudniu deszczem albo burzą.
Burzą.
Piękna rzeczka po drodze.
Samochód zostawiłyśmy w Brzegach Górnych na parkingu i przyjechałyśmy tutaj busem.
Tak. Jakby ktoś zapomniał, gdzie jest, to tutaj jest informacja. Albo jest to po prostu granica.
Tak, wchodzimy do Bieszczadzkiego Parku Narodowego po 50 minutach podchodzenia.
O, droga jest taka bardzo podobna do tej ze strony Ustrzyk na Caryńską, czyli zazwyczaj dość mocno pod górę, ale są takie fragmenty, tak, gdzie można na chwilę dać nogą odpocząć.
Wypłaszczenia
Troszkę jest po takim prawie że prostym.
i złapać oddech.
No, jeszcze z niecałe 2 godzinki i powinniśmy być na górze.
No i zaraz za tym znakiem Bieszczadzki Park Narodowy jest takie miejsce biesiadne, gdzie po tym podejściu można sobie zrobić przerwę. A tu można się schować, jakby lało, <laughs> pod parasolem z drzewa. Po wyjściu z lasu, kiedy odwrócimy się za siebie, to mamy taki widoczek. A tutaj dalej prowadzi szlak na Smerek.
No, za nami Smerek, my dochodzimy. W dole tutaj widać Przełęcz Orłowicza, gdzie się łączą szlaki, ten czerwony i przecina szlaki, które idą w dół, tak w jedną, jak i w drugą stronę. A my pędzimy dalej na Połoninę Wetlińską, znowu na główny masyw tam do góry.
Dotarłyśmy na Osadzki Wierch. Trochę nas to kosztowało. Pędzimy bez tchu, a to dlatego, że tam od strony Tarnicy jest po prostu czarno. Boimy się, że nas burza złapie, zanim zaczniemy schodzić.
No, przed nami taki malowniczy odcinek. No, każdy jest malowniczy, ale taki naprawdę jeden z piękniejszych, z widokiem już na chatkę Puchatka.
Tak, nagrywałyśmy. Tutaj ta młodzież siedziała, myśmy przyszli.
O, widać już budują nową chatkę Puchatka. Jakieś już zaczątki są.
A ten duży garb następny to jest Połonina Caryńska, na której byliśmy tam parę dni temu.
Caryńska. Lecimy. No mamy nadzieję, że nas
A tam po lewo jest burza.
nie zleje.
Od czasu do czasu pogrzmiewa z tamtej strony, no i jest czarno. Nie wiemy, w którą stronę to przeleci. Droga była taka z tej przełęczy Orłowicza mieszana. Było dużo w dół jeszcze, no i potem dość ostre podejście na ten Osadzki Wierch, także przy szybkim tempie daje w kość. Nie?
No daje, daje. Można naprawdę się zmęczyć. Jak się oczywiście sporo szybko idzie. Bo można to zrobić naprawdę powoli i spokojnie.
I się nie zmęczyć.
No ale jak jest pewna pogoda i dużo czasu, to tak, ale jak grzmi, to człowiek dostaje przyspieszenia.
No i tutaj szlak do byłej chatki Puchatka, a obecnie do placu budowy jest zamknięty.
Chyba jest jakaś obejściówka.
No i musimy tutaj obejść do czerwonego szlaku jakoś się dostać. Jesteśmy już po drugiej stronie Połoniny Wetlińskiej, tuż pod chatką Puchatka. Tu też jest zaszlabanione.
Przyszłyśmy stamtąd.
Przyszłyśmy tutaj z tego kierunku. Myślałyśmy, że może tędy, ale nie. Szlak czerwony do Brzegów Górnych, czerwony prowadzi tu.
Nowo oznaczony zresztą.
I Brzegi Górne w tym momencie 55 minut. Będziemy się żegnać z dzisiejszej wycieczki.
Tak. Zejście od tej strony, z Połoniny Wetlińskiej do Brzegów Górnych, no w początkowej fazie jest bardzo strome, trzeba przyznać.
Bardzo, a jest to tak w lesie też zacienione i po prostu jest ślisko.
No ale jak się uważa i się idzie powoli, to da się zrobić.
Trzeba powoli, trzeba uważać, no wiadomo.
Nie wiemy jeszcze, jak będzie dalej, bo idziemy tu pierwszy raz, ale już się zrobiło tak troszkę sympatyczniej. Przed chwileczką jeszcze miałyśmy przed oczami całą Połoninę Caryńską, a już się też chowa za drzewka. I co? Schodzimy do Brzegów Górnych i jedziemy do domu.
Skoczymy do Ustrzyk, kupić regionalne piwko. Takie sobie wyczaiłyśmy. Turysto, oszczędzaj wodę, pij bieszczadowe. Polecam to piwo, bo jest naprawdę bardzo smaczne.
To co? Żegnamy się ze wszystkimi, którzy dzisiaj byli na jakiejś połoninie.
Albo nie byli na Połoninie.
Albo będą w Ustrzykach,
Tak, albo gdzie indziej będą w Bieszczadach, albo nie będą w Bieszczadach.
albo nie będą.
W każdym razie ze wszystkimi się żegnamy.
I z Bieszczadami też.
Dziękujemy. I z Bieszczadami, bo wyjeżdżamy jutro rano.
To nasza już ostatnia wyprawa dzisiaj.
Tak. I dziękujemy, że oglądaliście nasz film.
Jeśli oglądaliście.
Jeśli oglądaliście, jeśli Wam się podobał, zapraszamy na inne nasze filmy z wycieczek pieszych i rowerowych i do subskrypcji naszego kanału. Pozdrawiamy.
Bye!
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 Bye!